Cześć chłopaki z W dwieście jedenaście, prezentuję audio dwadzieścia C D poliftowe.
Z tej strony, dzień dobry.
Komunikat, żeby nie używać radia mocno przy kierowaniu.
Na S K kropka P L oczywiście wspieracie swoich ulubieńców, chociaż swoim ulubieńcom też kibicujecie, czyli wspieracie ich inaczej.
No i nasze radyjko.
Nie wiem, Portugalię.
Pokraczny sposób, a czas
Właśnie zmianą technologii nie muszą się przejmować ci, którzy już mają telewizor z dekoderem D V B T typu M P E G.
Elemencie wtorkowego popołudnia.
Dobra, radio działa.
Okej, dwa nagrania wypadły, dwa nagrania wracają, nowości brak, ale będzie nowy numer w propozycjach dla gorącej dwudziestki.
Możliwość ustawiania tak jak zawsze.
I już do zdobycia krążki Lato dwa tysiące dwanaście, fajne składaki z hitami na czasie. Zaczynamy. Oceana Endless Summer, powrót do gorącej dzisiaj na końcu.
Gorąca dwudziestka.
Radia S K Siedlce.
dwadzieścia.
System. Język oczywiście jest tylko angielski, znaczy tryb nocny teraz mieliśmy, tryb dzienny. Osobiście wolę tryb nocny, aczkolwiek mam jeszcze automatic. Bluetooth jest aktywne, Blackball jest skonfigurowane i na telefony też. Jedyny problem jaki mam to z tym, że słyszę jak ktoś do mnie dzwoni, ale niestety nie słyszę jak ja mówię. Tutaj mam mikrofon. Mikrofon schowałem sobie w taki sposób, że idzie pod listwą drewnianą. Tutaj i sobie tam schowany. Antenę Bluetooth. To jest antena Bluetooth. Schowałem ją sobie tutaj z tej strony. Powkładamy wszystko schowki. To nie będzie nam przeszkadzać. E, dobra, zaprezentuję może jak działa dzwonienie. Czyli mamy tutaj sobie jeden z telefonów, na który będziemy dzwonić. Wybieram sobie drugi.
Cześć. Dobrze, że jesteś.
Nie, dobrze nie jestem, ja już jadę, tylko przyszedłem coś ci powiedzieć. Słyszysz?
No.
Yy, ten.